Hejka widzowie, z tej strony X R, dzisiaj jest ze mną Gaming Milena.
Siemanko.
No i tak, przypominam tylko zostawienie subskrypcji na naszym kanale, zostawienie łapki w górę i napisanie jakiegoś miłego komentarza. No co, bez dalszego przedłużania, zaczynajmy naszą przygodę w Mastercraft. No i tak, zaczynamy od zebrania drewna. Na tym filmie mam plan zbudować sobie dom, drewno i zebrać i zebrać jakieś materiały. I ogólnie to przepraszam, jak będą reklamy i będziemy robić cięcia. Będziecie widzieć reklamy. No przepraszamy, że się nie będziemy mało odzywać. Teraz ty, Milena, się możesz coś dodać do widzów.
Mm. W sumie nie wiem, co mam powiedzieć, ale na przykład jak mi się włączy reklama, to trochę będziecie mnie widzieć i słyszeć, bo no... Eee, cięcia trochę długo robię. Nie wiem. Nie wiem, jak to w ogóle powiedzieć, ale dobra. Nie wiemy, co mam mówić i co robić, ale na razie, jak widzicie, zbieramy e, drewno.
I chciałem tylko jeszcze dopytać, czy to jest nasz pierwszy odcinek i drugi odcinek będzie za niedługo, więc możecie wyczekiwać.
E, nowej przygody oczywiście, bo ja nagrywam na swoim kanale już drugi odcinek z Mastercraft.
Ja pierwszy, bo mi się mój stary kanał usunął.
Mhm. I kochani, e, chciałam wam powiedzieć, e, że e, na moim kanale, e, raczej mój pierwszy odcinek, no mało był zlajkowany i tak dalej. E, no to chcę, żeby troszkę e, dać mi tych łapek w górę. Oczywiście nie zmuszam. E, I na tym pierwszym odcinku Michał, no, no,
No i my już jesteśmy po cięciu, bo Milena dostała reklamy, ja dostałem reklamy.
e, no,
No i tyle. No i ja mamy już, ja mam, mamy kamienne narzędzia, Milena ma sikierę, ja zbieram kobla, ty Milena zbiera sobie drewno.
e, no. Chciałam wam powiedzieć, że na tym pierwszym odcinku e, z Mastercraft,
Przepraszam, jak nie będziecie nic widzieć, oczywiście.
no e, oczywiście e, chciałam wam powiedzieć, że na pierwszym odcinku Mastercraft, bo to jest mój pierwszy odcinek tylko, bo nie mam żadnych odcinków, tylko ten jeden. <clears throat> Tamten, co kiedyś nagrałam. I kiedyś taki był moment, że Michał powiedział dziesięć lajków, coś tam łapek w górę.
Dobrze.
I to było takie dziwne, a ja mówiłam, e, e, przepraszam, e, że e, tak wolno kopiemy. <laughs> Nie mamy siekiery. <laughs> Głowa, bo ja w ogóle nie znam e, wtedy Minecrafta tak za bardzo, to jest oczywiście podróba. Ale powiem wam, fajnie się gra w tą podróbę Minecrafta.
Co ty, gdzie ty jesteś?
Kopalni. Mamy na dzisiejszy plan, w dzisiejszym odcinku zrobić sobie jakieś domy, podstawowe narzędzia. Yy, no i mamy taki plan, żeby zrobić sobie po prostu dom, nowe narzędzia i potem drugi odcinek, jak będzie, to prawdopodobnie będziemy już na dalszą przygodę szukać jakiejś wioski i w ogóle.
No, no.
No,
Na razie takie podstawowe rzeczy zbieramy. A co w nocy będziemy robić e, w Minecrafcie?
w nocy nie wiem.
E,
Przepraszam za Milenę, ale ona się czasami trochę w nocy boi. Bo jest po prostu mała, no i tyle.
mała. Nie tak.
No,
Dobra. Mam tylko siedem lat, ale za dwa miesiące lub miesiąc. Nie. E, za miesiąc mam urodziny i będę miała osiem lat.
no w ogóle popatrzcie, jak my fitujemy ze skinami. U Mileny będzie mój skin, a u mnie będzie Mileny skin. Patrzcie, mamy też kaczuszki.
Kaczuszki!
O, no popatrzcie na mnie, ty.
Kaczuszki! Kaczuszki!
Mamy kaczu żabki na główkach.
Żabki!
Daj drewno.
Ja nie mogę. Dobra, mam tylko dwadzieścia dziewięć.
Daj.
E, dobra. E,
trzydzieści miejsc w masz.
mówiłam dwadzieścia dziewięć, no kurde.
Mhm. Masz.
E, dobra, kochani, może nagramy taki w nocy odcinek tam całą noc. Chyba z osiem godzin to będzie trwać ten odcinek, nie wiem. Chyba mniej, bo tyle Harry Potter nawet nie trwa. E, może nagramy odcinek jak w nocy na prawdziwo, pokażę wam twarz moją. E, no, robimy piżama party. Tak, jutro będziemy robić piżama party, bo u mnie dzisiaj jest X R. No i planowaliśmy na jutro zrobić piżama party w prawdziwym życiu.
I mam jeszcze dla was taką propozycję.
Noc się robi!
I mam jeszcze dla was taką propozycję, że jak chcecie zobaczyć nasze twarze, to jak pod tym odcinkiem będą, będzie jakby, jak na moim i Mileny kanale będzie
dwadzieścia tysięcy.
na, na moim i Mileny kanale, jak będzie po sto subskrypcji, pokazujemy twarze.
Mm, no to trochę za mało, ale dwadzieścia tysięcy.
Czy jakoś tak.
O nie, noc się robi, no i gówno.
dwadzieścia tysięcy się zasrasz. To, yy, wiecie, mam P V P ze szkieletem, tylko na tablecie mam trochę ciężko.
Ja się boję.
Milena się boi, to może przyjść do mnie.
Ej, dobra, mam siekierę, gdzie ty jesteś?
W kopalni możesz do mnie przyjść.
W kopalni.
Ja idę koło piecyku może. Nie, dobra. To jest zły pomysł.
To masz taką dziurę, możesz przyjść do mnie.
Widzę! Au! Gdzie ty jesteś? Ma po, masz pochodnie jakieś? Gdzie ty jest stary?
No i no. No i jak widzicie, ja ja bym miał taki plan, żeby...
Nie, ja chyba do innej kopalni weszłam.
No dobrze, chodź tymi schodkami w dół.
Szybciej reklamą mi, no.
Milena dostała reklamę, nagrałeś tą reklamę czy nie?
Nie no, szybko to zleciało to więc.
No ja mam, ja mam propozycję, żebyśmy mieli swój dom w kopalni.
O, a noc, ja się boję. Co? Michał kiedyś w, w kamieniu sobie w, zwie, w wieży zrobił w Minecrafcie. Michał, ratuj mnie, się bo...
No wyjdź z tej kopalni, głupi, no i chodź za mną, wskakuj.
O, na barana.
No idziemy, idziemy do naszego domu.
Oła. Mm. Eee.
Idź za pochodniami.
Ej. Nie mam co, nie wiem co mówić mam, ale dobra.
Przepraszam, jak się nie będziemy odzywać, bo to jest jeden z pierwszych naszych odcinków i jeszcze nie jesteśmy wprawieni. I przepraszam, że te filmiki będą bez, bez montażu. Patrz, jakie mam fajne miejsce na dom.
E, kochani, chciałam wam powiedzieć, że tak dokładnie to jest pierwsza nasza przygoda w Minecraft, że no, tak naturalnie będziemy, naturalnie e, będziemy grać w Minecrafta, tak no, nie wiem jak to powiedzieć, ale tak normalnie, nadzwyczajnie, taką przygodą.
A nie będziemy tryhardować, żeby zabić smoka i w ogóle.
No, bo tu w ogóle nie można zabić smoka, bo to jest podróba, a podróby się nie da.
Mhm. I przepraszam, jak czasami nie będziecie nic widzieć i...
Bo jest ciemno.
I błagam, nie hejtujcie nas, bo jesteśmy małymi youtuberami. No i... Przepraszam was za Milenę, ale Milena czasami ma takie odpały paniki w ogóle i się boi. I czasami ma też taką śmiechawę.
<laughs> Nie mogę.
Jesteś.
E, dobra, mogę coś powiedzieć? E, dobra, kochani, ja po prostu się śmieję z X R K, bo dlatego, że on jest... No dobra, śmieszny czasami, tak, że już nie mogę wytrzymać. Michał, nie pokazuj takiej miny. E, dobra. E, no i właśnie on jest... Nie lawy tam. Szybciej się reklamy.
Nie będziesz mieć wątpliwości.
O ty nie gadaj mnie. Nie!
Pa, jaki będziemy mieć fajny dom.
Mhm, tylko w kamieniu. Tylko weź jakieś drabinki weź na tą górę.
No właśnie zrobimy takie wyjście.
E, dobra. E, kochani, wam chciałam powiedzieć, że Michał tak czasami jest śmieszny, że ja już z nim nie mogę, ale nawet jak już tak nic nie robi śmiesznego, to ja też się śmieję z niego, bo nie wiem czemu, ale tak jest ze mną.
Musisz iść po drewno. No i jutro możemy nagrać Mam takie pytanie, dobrze, chcecie vlogi może?
E, jak e, tak, to e, napiszcie w komentarzach.
Jak znajdziecie za to vlogi, to to jest takie coś, że na przykład lub daily możemy to robić, że na przykład jutro nagrywamy nasz dzień, jak nam mija i w ogóle i co robimy, no i tyle.
No, takie naturalne, naturalne rzeczy, co robimy.
Jak chcecie, możemy takie coś zrobić.
Oje.
Jutro możemy nagrać zakupów trochę.
O, ja chyba e, tak. Może, a w sklepie będziemy siebie nagrywać? Ludzie... Dobra, to może nagramy takie coś jutro. Tam.
Idź po drewno.
No dobrze, to jak siekierą kopię. Myślałam, że to jest kilof. Dobra, przez chwilę. Co?
No i już myślę, że Milena, chodź tutaj.
Ale jest noc chyba.
No i tak, Milena, ja chciałabym wam pożegnać, podziękować za ten wspaniały odcinek. I przepraszam, że ten odcinek jest taki krótki i zobaczymy się w odcinku następnym, który wbije za jakieś pół godzinki.
E, e, dobra.
Więc no co?
A mogę jeszcze coś przed końcem powiedzieć?
No możesz.
E, jutro tam jakiejś godzinie możemy tak, taki nagrać vlog, ale nie będziemy niestety w sklepie nagrywać, tylko jak się w ogóle e, myjemy zęby i tak dalej, że takie naturalne rzeczy, co robimy.
Mm.
I będziemy nagrywać, jak już dojdziemy koło sklepu, będziemy ciągle nagrywać. Ten film będzie długi trochę. E, ciągle będziemy od rana nagrywać.
Dobrze, więc no dziękuję wam za wspaniały odcinek.
E, to ten.
No i żegnajcie.
No.
Do następnego.
Pa, pa! Buziaczki.